Witam serdecznie, z tej strony Olaf. Muszę was przeprosić na samym początku, że nic nie wrzucam. Ale po prostu wysiadł mi komputer i nie mam teraz jak w ogóle, nag- znaczy no, nagrywać jest jak, bo kamerki są, ale nie mam jak tego w ogóle przerobić. To jest, ten filmik akurat jest z telefonu. Spróbuję to wrzucić. Niestety próbowałem coś zrobić, yy, z, nagrać, nagrać przez kamerkę, przerzucić na telefon, ale strasznie na jakości to traci. Więc yy, nie będę, że tak powiem, gówna wrzucał do, do sieci, nie? Także takie krótkie wyjaśnienie. Spróbuję to wrzucić. Zobaczę, jak to będzie wyglądać. Najwyżej będzie bez intra, bez niczego i takie zwykłe filmiki po prostu póki co. Zobaczymy. A słychać, kurwa, jak się tłucze. Chrup, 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 chrup. No nic. Nic nie poradzę na to. Ciekawe, czy mnie w ogóle będzie słychać. Zaraz zobaczymy. No i wrzucę go za chwilę. <laughs> Będę widział, jak to wszystko wygląda. Dobra, no to heja.